Witam Was serdecznie w przepisie na pszenny chleb na zakwasie, w tym przypadku zakwasie żytnim. I jest to moim zdaniem najprostszy, skuteczny przepis na pszenny chleb taki koszykowy na zakwasie. Upraszczałam go długo, testowałam go długo, tutaj na zdjęciach macie różne wersje, różne bochenki, żeby zobaczyć, że to działa, więc zaczynamy. Najpierw dokarmiamy zakwas, tutaj jest to zakwas żytni, więc po prostu żytnia mąka pełnoziarnista i woda przykrywamy i zostawiamy na kilka godzin. W moim przypadku tak po 3-4 godzinach zaczynam następny etap. Ważne, żeby obserwować, czy ten zakwas rośnie. Można sobie właśnie oznaczać jego poziom gumeczką, żeby widzieć, jak rośnie i nie przegapić tego momentu, żeby nie robić chleba już na zakwasie, który z powrotem opadł. Po tych 3-4 godzinach robimy autolizę, czyli mieszamy mąkę z wodą. Dokładne proporcje będziecie mieli w opisie pod tym filmikiem. Nie mieszamy jej jakoś super dokładnie, nie zagniatamy jakiegoś wielce dokładnego ciasta, po prostu mieszamy i odstawiamy jeszcze na jakąś godzinę, dwie, żeby ta nasza masa nam zmiękła. Zobaczycie, że to ciasto będzie miało całkowicie inną konsystencję później. Następnie po tych godziny dwóch zabieramy się za robienie ciasta właściwego, czyli do tej mąki z wodą dodajemy zakwas i dodajemy sól i chwilę wyrabiamy, tak 2-3 minuty. Jeżeli ktoś ma takiego robota kuchennego do wyrabiania, to oczywiście można go sobie użyć. Odstawiamy na pół godziny, po pół godziny robimy pierwsze składanie, czyli rozciągamy ten nasz chleb, to nasze ciasto najbardziej jak możemy i składamy kilka razy i za kolejne pół godziny robimy kolejne składanie. Składań można robić więcej, ale w moim zdaniem dwa opłaca się robić, więcej już nie widzę takiego wielkiego efektu. I po tym ostatnim składaniu przykrywamy ciasto i zostawiamy na jakieś 4-5 godzin na wyrastanie. I po tym czasie bierzemy się za formowanie bochenka. Ja nie jestem mistrzem formowania, ja po prostu przesypuję trochę mąką stolnicę, rozpłaszczam to ciasto, też posypuję mąką i zaczynam zwijać we wszystkie <laughs> możliwe strony. Ważne, żeby wybudować jak najwięcej napięcia w tym chlebie i tak właśnie ugniatać to ciasto z rozciąganiem i później przełożyć do koszyka. Jeżeli nie macie koszyka do wyrastania, nic straconego, wystarczy durszlak wyłożony ściereczką obsypaną mąką, też będzie dobrze. Następnie taki koszyk lub durszlak ze ściereczką zawijamy w jakiś woreczek, w jakąś folię, coś takiego, żeby nam to nie wysychało i odstawiamy do wyrastania do lodówki na minimum 12 godzin lub kilka godzin w temperaturze pokojowej, kilka godzin w lodówce. Musicie już to wyczuć sobie z doświadczenia, jak Wam będzie najlepiej pasowało. Następnie, gdy bierzemy się za pieczenie, rozgrzewamy piekarnik z naszym naczyniem do pieczenia. To może być naczynie żaroodporne lub gar żeliwny do 250 stopni. Potem wrzucamy ten nasz bochenek do tego gara, nacinamy dosyć hojnie, ja robię to po prostu nożyczkami, tak mi jest najłatwiej. Przykrywamy i wstawiamy do 250 stopni na jakieś 25 minut. Następnie ściągamy pokrywkę i w 230 stopniach dopiekamy około 20 minut ten bochenek. I to wszystko. Możecie jeść nawet na gorąco. Serdecznie polecam spróbować. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam na inne przepisy z chlebami i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!